KFC, KFC KFC, -C, KFC, KFC KFC, -C, KFC, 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 -C, KFC, -C, KFC, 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 Kurczaki chrupiące w panierce, Kurczaki chrupiące w panierce Stripsy bismarty odwiedził szejków parę. पियान खा खे यफसी खेफ सिफसी खेसी खेब सी खे ये सिफ सिफसी खेफ सिफ सि खेब सी खै ये खेब सैसी खेफ खेसी Si, si, si. jak ameryka bez niebieskiego twarz twórcy fast food jest nam tam kolego o -o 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 -o. bez jak ameryka bez niebieskiego twarz tu twórcy jest fast foodu jest tam kolego KFC, KFC. KFC, FC KFC, KFC. KFC, FC KFC, KFC. KFC, WSI. KFC, KFC. KFC, Kurczaki chrupiące w panierce. Kurczaki chrupiące w paniece, z pismem i bismartym chorwincem parę. Puskawkowe z piankami psi, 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 jak Ameryka bez niebieskiego. Twarz twórcy foodów jest tam kolego Shake w parę truskawkowe ze piankami, Shake w pare truskawkowe ze piankami, KFC, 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 Kurczaki chrupiące w panierce, kurczaki chrupiące w panierce, z tych samej biszmarkowych w parę, kupi pare truskawkowe z piankami KFC, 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 KFC Hej, FC, Kurczaki chrupiący w panierce. Kurczaki rupiący w panierce. Kurczaki chrupiący w panierce. mniam, stripsy.